Witajcie na dzisiejszym rozładunku w Tarnowie. Mamy dla Was sporo aut. Przyjechało aż dziewięć sztuk, między innymi Corvetta, Porsche Boxster i parę innych ciekawych. Także zapraszam Was, oglądajcie. Będą Amerykańce, będą niemieckie auta, będzie też Włoszczyzna, więc zaraz sobie je wszystkie obejrzymy. Ale zacznijmy od Corvetty, bo jest prześliczna. Niebieski kolor z białym wnętrzem. Świetnie to gra. Oczywiście mamy ją w nadwoziu Targa, czyli zrzucamy sobie dach i możemy śmigać. Około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu ma to auto. dwudziesty drugi rok, wersja jeden L T, więc nie ta najwyższa, ale to jeden L T też jest bardzo fajne. Niestety nie pokażę Wam środka, bo auto przyjechało do nas bez kluczyków, więc będziemy musieli go dorobić, ale tak z zewnątrz wygląda świetnie, ja jestem fanem. Ale co najważniejsze w Corvetcie, silnik sześć przecinek dwa litra, V osiem, czterysta dziewięćdziesiąt koni, napęd na tył, co chcieć więcej. Naprawdę świetnie to auto się zbiera. Osiągi ma podobne co Lambo czy, czy Ferrari, a można je kupić za jedną trzecią ceny. Nie jest też aż tak niewygodne, jak może się wydawać, bo naprawdę jest komfortowe na trasy. Oczywiście auto ma środek biały, białe fotele, białe skóry, czarna, czarna skóra na desce, więc bardzo ładnie to wygląda. Wrzucimy Wam tutaj zdjęcie, żebyście mogli zobaczyć. Możemy się przenieść od razu na C L A. Piękny biały kolor C L A z białym wnętrzem. Mm, może wyglądać strasznie, jak tak sobie na niego patrzymy, ale jak się konkretnie przyjrzymy, to tutaj naprawdę nie za dużo się stało. Wszystko mamy proste, chłodnice są całe, belka, nadkola, zderzak jest w aucie, więc na pewno część, część z tych <laughs> części odratujemy, ale pewnie będzie trzeba kupić lampy. Jest to szesnasty rok C L A z napędem na przód, też oczywiście dwulitrowa benzyna. Myślę, że za takiego C L A trzeba dać w okolicach trzydziestu ośmiu do czterdziestu trzech tysięcy złotych pod domem. I co? Standardowo to co w C L A. Fajna panorama, e, manetki do zmiany biegów, wnętrze też standardowe, tak jak w C L A. Ma siedemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, kilometrów, więc jeszcze lepiej. Składamy go niedługo i będzie można nim jeździć. Nie będzie tu za dużo pracy. I przeskakujemy na coś innego od razu, zupełnie inne auto, czyli Jeep Rubicon z dziewiętnastego roku. No wyśmienite auto, myślę. Cudownie to wygląda. Taka rasowa terenówka, fajnie doposażona, bo i mamy koła wrzucone, mamy też wyciągarkę fajną z przodu. Auto kupiliśmy z uszkodzeniami po wandalizmie. Tutaj mamy wybitą szybę tak naprawdę, no i z tyłu coś tutaj się zadziało, ktoś coś wytargał, więc myślę, że bardzo dobry zakup. Chodźcie, zobaczymy sobie, jak wygląda z przodu, bo naprawdę to robi wrażenie. Zaraz też sobie wejdziemy do środka. Co oczywiście we Wranglerze jest najciekawsze, czy najlepsze, można sobie zrzucić dach i, i śmigać bez dachu. Zawieszenie tutaj mamy najlepsze, jakie może nam tak naprawdę zaoferować Jeep w tym Wranglerze, czyli układ Rock Track. Mamy tutaj blokowanie przednich i tylnych mostów, także gdzie to auto wjedzie, stamtąd <laughs> też wyjedzie. Oczywiście w teorii. Idziemy do środka.
Oczywiście auto mamy wysokie, bardzo wysokie. Te progi, które mamy przy aucie, one się oczywiście wysuwają, żeby można sobie było lepiej wsiąść. I co fajnego w środku? Fajne skórzane fotele z tłoczonym logo Rubicona. Czekaj, ta deska rozdzielcza oczywiście też bardzo fajnie z tym współgra. Dużo jest tutaj komfortowych rzeczy wrzuconych w porównaniu do innych opcji, bo mamy asystentów jazdy, jakiś aktywny tempomat, pasy ruchu, fajne nagłośnienie Alpine. Tutaj jest około dziewięciu głośników, z czego się, jeśli się nie mylę, więc też fajnie to gra. Ogółem jest wszystko, czego potrzeba do takiego komfortowego podróżowania, a dodatkowo no, mamy auto, które poradzi sobie w każdych warunkach. I ile za to trzeba zapłacić? To jest przede wszystkim najważniejsze pytanie. Za tak delikatne mm, uszkodzenia i za taki przebieg trzeba zapłacić w okolicach stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom. No ale czy nie warto? Oczywiście, że warto. Idziemy dalej. Kolejne C L A, dwie sztuki do nas przyjechały. Ten jest zupełnie inny od tego białego, bardziej sportowy, <laughs> można by pomyśleć na pierwszy rzut oka. Co najfajniejsze, to jest w Formatiku. Mamy tutaj też fajne felgi A P R-a wrzucone. Zupełnie inaczej się to auto prezentuje. Uszkodzony jest przodem i górą. Zobaczcie, mamy panoramę do wymiany. Albo wymienimy całą panoramę z mechanizmem, albo samą szybę. Tutaj oczywiście szyba przednia też do wymiany. No i z przodu taka kosmetyka, bo mamy zderzak, maskę, błotnik. Lampa jest cała, więc ją uratujemy. I co najważniejsze, kratki też są całe na dole, albo nie są całe. Te dwie na pewno boczne są całe, więc zawsze jakaś kasa zaoszczędzona, bo wiadomo, te plastiki czasami potrafią kosztować krocie. Ile on ma przebiegu? Około stu dziesięciu tysięcy kilometrów. Yy, tak jak już mówiłem, Formatic. Yy, no i C L A jak C L A. Zobaczcie sobie. Klasyka od Mercedesa. Fajne wykończenie, takie drewniane. Jakiś ekranik. Można jeździć. Ile trzeba za to dać? No tak myślę, że z okolice czterdziestu pięciu do czterdziestu tysięcy, w zależności jak nam się to mm, ułoży na aukcjach. Kolejne auto, zupełnie inne od reszty, czyli duży rodzinny siedmioosobowy S U V X C dziewięćdziesiąt w wersji T sześć, czyli trzysta szesnaście koni, dwulitrowy silnik, oczywiście napęd na cztery koła. Mamy tutaj wersję Inscription, czyli już naprawdę fajnie wyposażony. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy grzane przednie, tylne siedzenia, wentylowane również są te przednie siedzenia. Bardzo ładne wykończenie drewniane. Mamy wewnątrz taką mini konsolę dla, dla tylnych pasażerów. Super to wygląda. Oczywiście spora panorama ciągnąca się prawie przez cały dach. No i co, jak na, jak na Volvo przystało, masa asystentów jazdy, martwego punktu, asystentów pasa ruchu i przeróżnych rzeczy. Zobaczmy sobie, jak to jest uszkodzone. Uszkodzenia są głównie po prawej stronie auta. Mamy tutaj przód uszkodzony, głównie tutaj, czyli pewnie będzie do wymiany zderzak. Lampy są na szczęście całe. Oczywiście sporo plastików, parę elementów pewnie też zawieszenia będziemy musieli wymienić, bo to koło troszeczkę krzywo stoi. A z takich lakierniczo i blacharskich prac, no to drzwi, jak widzicie, są przerysowane i tutaj zderzak też do lakierowania.
I za takie auto trzeba dać w okolicy sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Eee, także chyba git, nie? A teraz mamy bardzo świeże auto. E, trochę jest rozebrane, więc ci bardziej wrażliwi e, mogą przeżyć delikatny e, atak serca. Ale zobaczcie sobie, co, co to w ogóle jest, no bo, bo tego u nas nie, nie widać na drogach. Jest to Nissan Z Nismo. Coś, coś podobnego, level wyżej od tych trzysta pięćdziesiąt i trzysta siedemdziesiąt. Zobaczcie sobie, jak to jest uszkodzone. Tak naprawdę większość rzeczy jest tutaj rozebrana, bo auto na aukcji już nie miało drzwi i błotnika, ale no, tak czy siak, no nie jest to tutaj pogięte ani nic takiego, tylko te, te części z zewnątrz zostały zdjęte. Ale co jest najciekawsze tutaj, oczywiście silnik. Tutaj mamy trzylitrowy silnik, e, twin turbo oczywiście, V sześć, czterysta dwadzieścia koni on generuje, więc całkiem sporo jak na takie auto. To jest małe auto, więc y, to idzie jak, jak wściekłe. Mm, oczywiście napęd na tylną oś, to tego chyba nie muszę mówić. Japończycy się postarali. Bardzo ładnie to wygląda. Auto ma około szesnastu tysięcy kilometrów przebiegu, więc to świeże. Poskładać je i można jeździć. Z tej strony pięknie to wygląda. Fajne felgi z oznaczeniem Nismo, spore tarcze, ale wchodzimy do środka, bo w środku jest jeszcze ciekawiej. Zobaczcie sobie, nie dość, że mamy nowy, nowe wnętrze i faktycznie teraz już czuć, że, że to auto jest świeże w porównaniu do, do poprzednich takich. E, ale co najciekawsze, piękne fotele, piękne fotele Recaro. No wyśmienicie one wyglądają. No muszę powiedzieć, że to przeszycie Nismo, ten kształt tych foteli, one muszą cudownie trzymać. No ale to się okaże dopiero, jak je naprawimy i będziemy nim mogli chwilę pojeździć. Ile takie coś kosztuje? Około stówki pod dom trzeba za takie cacko dać, więc na to, że nie ma tego auta u nas w Polsce oficjalnie, to chyba fajnie, chyba fajna cena, świeżutkie. Mam nadzieję, że uda nam się pokazać Wam to auto, jak będzie naprawione. Zobaczymy. Ja na pewno bardzo bym chciał, no bo to jest coś naprawdę niespotykanego u nas. Piękną ma animację odpalania ten Nissan. I zobaczcie sobie też na wnętrze. Fajny, nowoczesny ekran i oczywiście klasyka, czyli najważniejsze wskaźniki, między innymi od doładowania turbo. Także no, tygryski lubią takie rzeczy. Nie wiem, czy to dodamy. A teraz pokażemy Wam edycję specjalną Maserati. Piękne, piękne jest to auto. Włosi jak coś zrobią, no to, to nie ma zmiłuj. To są jednak Włosi. Idziemy zobaczyć. A więc jesteśmy. Zaczniemy od uszkodzeń, żeby najgorsze mieć za sobą. Co wam tu będę mówił? No na pewno blacharz będzie musiał tutaj parę godzin na to poświęcić. Będzie to trzeba porządnie naprawić. Ale po wstępnych oględzinach stwierdzam, że nie ma tragedii, wszystko się zrobi.
E, ale co jest najważniejsze w tym aucie? Tak jak mówiłem, edycja specjalna. E, sam napis nam sugeruje F Tributo, czyli Maserati Ghibli F Tributo Special Edition. W dwóch specjalnych kolorach te auta wychodziły. Tutaj mamy akurat Rosso Tributo. Jest wybitne, piękny jest ten kolor. E, charakteryzuje się jeszcze tymi żółtymi dodatkami na, na felgach. Ogółem silnikowo tutaj się za dużo nie zmienia. Mamy trzy litry, czterysta dwadzieścia, chyba cztery konie, coś koło tego. Oczywiście napęd na cztery koła. No jak to Maserati, musi fajnie brzmieć. Zobaczmy do środka. Jeszcze zanim wejdziemy z ciekawych rzeczy, mamy podwójne szyby klejone. Podwójne szyby klejone, więc komfort jest. A co w środku? W środku mamy, no, luksus. Bardzo fajne wykończenie. Aż se wsiądę. Czyli co? Karbony. Wykończenie karbonowe, na boczkach drzwi to samo. Skórzane siedzenia, pięknie wyhaftowane logo Maserati. Można się rozpłynąć. Oczywiście skórzana też deska rozdzielcza z charakterystycznym zegarem. Fajne, równe przeszycia w kolorze lakieru. I oczywiście cała podsufitka w alkantarze wyłożona. No calusia. Oprócz oczywiście szyberdachu, który jest tutaj, ale tak mamy całą podsufitkę wraz ze słupkami wyłożoną alkantarą. Coś pięknego. I co? Oczywiście, tak jak w Alfie i w Maserati, zmiany biegów. Robimy je łopatkami i one nie są przymocowane do kierownicy, tylko są na sztywno przymocowane do, do całej kolumny. Jest to inne uczucie, ale myślę, że każdy się przyzwyczai. Także zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Myślę, że bardzo fajne auto, taka edycja specjalna nie zdarza się często i wcale nie jest to taki drogi wydatek, jak się wydaje, bo za takie auta trzeba zapłacić w okolicach stu trzydziestu do stu dwudziestu tysięcy złotych pod dom, co nie jest złą ceną, bo ta edycja specjalna ograniczała się do około trzystu, trzystu pięćdziesięciu czy trzystu sztuk i w tę edycję specjalną było zawarte Ghibli i Levante. Ludzie ludziom takie rzeczy robią. No, no i widzicie, jaki bajer. Nie no, to, to jest elegancka. Elegancka limuzyna. Każdy by taką chciał mieć, prawda? No oczywiście, że ma dociąganie. Cudownie. No i oczywiście piękny znaczek Maserati. Bardzo przyjemnie to wygląda. Naprawdę to auto jest zrobione ze smakiem. A na dzisiaj to już wszystko. Jak widzicie, różne auta ściągamy ze Stanów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A ja tymczasem żegnam się z Wami w doborowym towarzystwie dwóch C osiem i Huracana Evo. Zostawcie subskrypcję, jeśli macie pytania, kontaktujcie się z nami oczywiście w sprawie importu i obserwujcie ten kanał, bo już niedługo więcej takich rzeczy. Cześć!